Dobry gegenpressing. Rozumiesz w ogóle, co oznacza takie trudne słowo? Jurgen Klopp nie tylko rozumiał, ale również rozpromował je po całym świecie piłki kopanej. Zrobił jeszcze wiele innych rzeczy, ale o nich dowiesz się w dalszej części dzisiejszego odcinka. Zapraszam na skrót kariery tego niesamowitego Niemca. Jurgen w wieku nastoletnim, również jak większość jego rówieśników, coś tam strzelał, biegał i grał w paru klubach. Natomiast nie jest to dobrze udokumentowane, więc przygodę zaczniemy dopiero od sezonu 89-90, kiedy to ze swoim zespołem Rot-Weiss Frankfurt zajęli czwarte miejsce w jakimś okręgu czy innym syfie. Dziwnie skonstruowane były te niższe ligi niemieckie. W każdym razie ten sezon otworzył Kloppowi drzwi do zawodowego kopania piłki, bo latem 1990 roku podpisał kontrakt z Mainz, które wtedy znajdowało się w drugiej Bundeslidze. Łatwiej byłoby dostać reparacje wojenne od Niemców niż zapisy wideo z tamtych czasów, więc musicie zadowolić swoje uzależnione od dopaminy mózgi tylko obrazkami. W swoim pierwszym profesjonalnym sezonie Klopp strzelił aż 10 bramek, a Mainz zajęło 8. miejsce, co jest dobrym wynikiem. Dodam, że Jurgen jeszcze grał na pozycji napastnika, jeszcze, bo to się zmieni z biegiem lat. Sezon 91-92 to siódma pozycja w lidze i tym samym walka o utrzymanie, która zakończyła się sukcesem i Mainz pozostaje w drugiej Bundeslidze na kolejny rok. Jurgen kończy rozgrywki z 8 golami, z czego połowę z nich zdobył w jednym meczu gdzieś tam na początku sezonu. W 92 władze ligi zabawiły się formatem, rozmnażając zespoły z 12, robiąc 24. Mainz utrzymało solidną formę średniaka, zajmując 12. pozycję. Forma Niemca pikowała w dół. To wciąż więcej bramek od Anthony'ego, no ale trochę za mało. W 93 trend się odwrócił. Mainz dalej walczyło o środek tabeli, ale Klopp pierwszy raz od dawien dawna zdobył więcej bramek niż sezon wcześniej. No, wspaniale. Sezon 94-95 był ostatnim, kiedy to wujek Stanek pełnił rolę napastnika. Klub z Moguncji niebezpiecznie zbliżył się do strefy spadkowej, a Klopp mimo utrzymania takiej samej formy został przesunięty na obronę. Ale zanim to się stało, już nie taki młody Niemiec wziął udział w jakimś dziwnym niemieckim teleturnieju, gdzie zadawane były specyficzne pytania, a Klopp dawał jeszcze bardziej specyficzne odpowiedzi. No, Niemcy są jacy są.
Wer ist Deutschlands bekannteste Pornodarstellerin und Produzentin?
Hannelore Kohl.
Nowy sezon, nowa pozycja, nowe rozdanie. Właściwie to nowe pozycje, bo chłop był rzucany po całym boisku. Zaowocowało to 11. miejscem w lidze i takimi średnimi statystykami. Rozgrywki 96-97 przywitały Jurgena kontuzją, ale szybko się pozbierał i wrócił wspomagać kolegów. W tej kampanii miał również miejsce najsłynniejszy mecz z udziałem Kloppa, przynajmniej tak jest to określane w niektórych zakątkach internetu. Ostatnie spotkanie sezonu. Mainz walczy o trzecią pozycję.
Wolfsburg walczy o drugą. Gospodarze wychodzą na dwubramkowe prowadzenie, wtedy on, człowiek o gniewnej twarzy, daje nadzieję i jego zespół wyrównuje. A to wszystko po to, aby później dostać dwie kolejne bramki i ostatecznie przegrać 5-4. No i tak to już będzie się ciągło za nim, że najlepsze wspomnienia idą w parze z porażką. Mainz zalicza fenomenalny sezon, jak na wcześniejsze standardy, a Klopp notuje pierwszą asystę. W 98 Jurgen strzelił chyba swoją najładniejszą bramkę, a przynajmniej według mnie najładniejszą. Jego zespół wrócił do normy, a on sam coraz częściej zaczął gościć na boku obrony. Sezon 98-99 to nudy i nawet nie ma o czym tutaj mówić, przełom wieków, no to w sumie to samo. Dziać się zaczyna w 2001 roku. W połowie sezonu 27 lutego Jurgen kończy karierę zawodnika jako najlepszy strzelec Mainz i zaczyna karierę trenera, też w Mainz. W jego klubie źle się dzieje, pobicia, rozboje, a w dodatku grozi spadek do niższej ligi. Nasz protagonista rzutem na taśmę utrzymuje zespół, lepiąc go na ślinę i błoto, a w mieście słychać wielki łomot, kiedy to kamienie spadają z serc kibiców. W kolejnym sezonie odmienione Mainz walczy. Walczy tak, że niemal wywalczyło awans do najwyższej niemieckiej klasy rozgrywkowej. Zabrakło raptem jednego punktu. Kibice Liverpoolu pewnie już mają jakieś pierwsze tiki nerwowe. W rozgrywkach 2002-2003 sytuacja się powtarza, a te łzy nie świadczą o różnicy punktowej, a o bilansie bramek, bo to właśnie on zadecydował, że Mainz pozostaje w tej cholernej drugiej Bundeslidze na kolejny rok. W tej chwili kibice Liverpoolu już prawdopodobnie telepią się gdzieś pod biurkiem. Rozstrzygnięcie odnośnie awansu ponownie przeciągnęło się do ostatniej kolejki w sezonie, natomiast sytuacja drużyny Kloppa była na tyle dobra, że wystarczyło wygrać, nie zważając na bilans bramkowy, i Bundesliga zawita w kolejnym sezonie do miasta. No i w końcu, po 2 latach niepowodzeń, pecha i klątw, Jurgen dopina swego. Zawodnicy nie zesrali się metr przed kiblem i ostatnie spotkanie udało się wygrać, a co za tym idzie, spowodować ogromny uśmiech u swojego przesympatycznego trenera, który świadczył o awansie. Po końcowym gwizdku działy się rzeczy niesłychane. W końcu Mainz pierwszy raz w swojej historii weszło do Bundesligi, a wujek Stanek został uznany za ojca tego bezprecedensowego wydarzenia. Zresztą słusznie, jest takie powiedzenie, że z gówna bata nie ukręcisz, a on ukręcił. Zespół z Moguncji był najmniejszym klubem w Bundeslidze w sezonie 2004-2005. Aklimatyzacja była ciężka, co najmniej jak ta baba z ceremonii otwarcia igrzysk i pomiędzy październikiem a lutym wygrali tylko jeden mecz, ale jak już czasem łapali na krótką chwilę odpowiedni rytm, to szli jak burza. Na przykład na stadionie Bochum po ich wizycie to atmosfera zrobiła się ciężka jak po przejściu tornada. Mainz przegrywało często, ale jak już nadarzyła się okazja do wygranej, to wszyscy robili co tylko mogli, aby wycisnąć z niej co tylko się da. Mimo marnych prognoz Klopp wycisnął 143% ze swoich kopaczy i wywalczył środek tabeli, czyli miejsce, gdzie Moguncja bardzo lubi być.
W sezonie 2005-2006 zespół Kloppa zagrał w europejskich pucharach. Uprzedzając twoje domysły, to stało się tak dlatego, że byli wysoko w klasyfikacji fair play. Jak chcesz wiedzieć, co to jest, to wpisz w Google. Przygoda nie była za długa, bo już w pierwszej rundzie odpadli z późniejszym zwycięzcą tych rozgrywek. W lidze stabilna średniawa, ale w pucharze, no tamto zaszaleli. Jak na Niemców przystało, szturmowali wszystkie fazy, aż dotarli do ćwierćfinału, gdzie trafili na Bayern Monachium. Klopp wiedział, co ich czeka w tym pojedynku, ale robił dobrą minę do złej gry. Goście może i by mieli jakieś szanse, gdyby na bramce Bawarczyków nie stał Oliver Kahn. Mimo opuszczonego karnego zrobił swoją robotę, a następnie ofensywa gospodarzy zrobiła swoją i przygoda w DFB Pokal ku niezadowoleniu wujka Stanka się skończyła. W następnym sezonie klub z Moguncji spadł z ligi. Nie pomogło nawet 8 transferów, które zrobiono w zimowym i letnim okienku transferowym. Wśród nich był rekordowy, zarówno dla Kloppa, jak i Mainz. Za 2,8 miliona euro kupiono Zidana, ale Mohameda. Pomimo relegacji Klopp został w klubie na następny sezon. Niestety w kolejnych rozgrywkach nie udało się wywalczyć powrotu do Bundesligi, no i nadszedł moment, który od czasu do czasu gdzieś tam pojawiał się w świadomości kibiców, ale o którym celowo zapominano. Klopp ogłosił, że odchodzi. W mieście ogłoszono żałobę. Zorganizowano mu pożegnanie i mimo języka niemieckiego, który wiadomo jest językiem wojny, to ostatni występ wujka Stanka mógł wycisnąć niejedną łzę.
Alles, was ich kann. Habt ihr mich werden lassen. Alles.
Jeszcze w maju Jurgen odrzucił ofertę Bayernu i podpisał dwuletni kontrakt z Borussią Dortmund. W lipcu 2008 roku zdobył pierwsze trofeum. W ramach Superpucharu Niemiec jego zespół pokonał Bayern. Ponadto warto zaznaczyć, że jedną z bramek zdobył Błaszczykowski. Jakub Błaszczykowski. Całkiem niezłe przywitanie z Dortmundem. Natomiast w lidze już tak kolorowo nie było, ale progres względem ostatniego roku zaliczony, bo wtedy skończyli na 13. pozycji. W kolejnym sezonie Borussia zagwarantowała sobie europejskie puchary, z których i tak nic nie wyszło w rozgrywkach 2010-11. Warto zaznaczyć, że w 1 lipca 2010 roku do klubu ściągnięto Piszczka, Lewandowskiego i jak to określał Kołtoń, supertalent, brylant i tak dalej, Kagałę.
To my też chcielibyśmy, żeby Lewandowski był takim super talentem, Kagawa takim super talentem jest, Lewandowski po prostu nie. No, ja znam Lewandowskiego dobrze, ja znam Lewandowskiego dobrze, ja znam Lewandowskiego dobrze.
Borussia przegrała pierwszy mecz ligowy i kiedy myśli kibiców były skierowane ku tragedii i rozczarowaniu, to z upływem czasu okazało się, że za dużo tych porażek w tym sezonie nie będzie i tytuł mistrza Bundesligi po 9 latach wraca do Dortmundu. Ważnym jest, aby powiedzieć, że na tamten moment drużyna Kloppa była najmłodszą drużyną w historii Ligi Niemieckiej, która dokonała czegoś takiego. No więc Bardzo fajnie i tak dalej. W następnym sezonie Liga Mistrzów lekko przeorała zespół z Dortmundu, ale na niemieckiej ziemi nie było im równych, a liczba 81 punktów, jakie zdobyli, była najwyższą liczbą punktów, jakie zdobyto w historii ligi. Oczywiście na tamten moment. Robercik się powoli rozkręcał i oswajał z pierwszym składem, a wujek Stanek już po zakończeniu Bundesligi mógł ponownie dopisać sobie do dorobku ograbienie Bayernu, tym razem z Pucharu Niemiec. Mecz finałowy stał pod znakiem polskiej flagi. Przy każdej bramce któryś z trzech Polaków miał swój udział. Najpierw Błaszczykowski asystował przy dwóch pierwszych golach, następnie Robercik po prostu strzelił hat-tricka i przy ostatniej bramce Lewego asystował mu Piszczek. W kampanii 2012-13 forma była cały czas wysoka i jeśli istniałaby jakaś klasyfikacja najlepszej drugiej drużyny świata, to Borussia w tamtym sezonie byłaby na samym czele. W każdych rozgrywkach arcywróg z Monachium okazał się lepszy. Klopp, oczyszczając się z zarzutów frajerstwa, mówił, że odpuszcza krajowe puchary, aby skupić się na Lidze Mistrzów. Na krótko przed finałem tych rozgrywek Bayern poinformował, że w najbliższym okienku przechodzi do nich Götze, co lekko poddenerwowało Kloppa, ale jeszcze bardziej poddenerwowało go to, co się stało w finale Champions League. Finał. Niemiecki finał. W Bundeslidze lepszym zespołem okazał się Bayern, natomiast bezpośrednie pojedynki rządzą się swoimi prawami. Mecz zaczął się od kilku serii, które miały na celu sprawdzić ogólną sprawność bramkarzy i trzeba przyznać, że zarówno jeden, jak i drugi golkiper pokazał się z jak najlepszej strony, w przeciwieństwie do bloku obronnego Borussii, który dał się oszukać jak dziecko. Ale żeby nie było niedomówień, obrona Bayernu wcale nie była lepsza. Dante ciosem w przeponę zapewnił remis. Wraz z upływem minut obrońcy zrehabilitowali się za swoje błędy, a Lewandowski strzelał coraz celniej. Jakby jeszcze wyeliminował zagrania ręką, to byłoby super. Niestety w 89 minucie pojawił się niszczyciel dobrej zabawy, Robben, który wturlał piłkę do bramki i tak samo jak w przypadku Realu, za mało było czasu na reakcję. Tyle. Bayern wygrał, Borussia nie. Lewandowski zajął drugie miejsce w klasyfikacji strzelców. Na pocieszenie w klasyfikacji bramek i asyst kolejno Lewandowski oraz Błaszczykowski zajęli również drugie miejsca. Ten traumatyczny sezon zakończył się happy endem, bo Klopp przedłużył umowę z klubem do 2018 roku, a już na samej inauguracji nowych rozgrywek nadarzyła się okazja do rewanżu nad Bayernem za ostatnie 12 miesięcy. W DFB Super Cup drużyna Jurgena przejechała się po tych kolesiach z Bawarii i mimo że pozostawał lekki niesmak, to można było ponownie napełnić swoje serca nadzieją, że w tym sezonie przegranych finałów będzie mniej, a może przy dobrych wiatrach nie będzie ich wcale. Gra Borussii w Lidze Mistrzów była taka sama jak zachowanie Kloppa w meczu przeciwko Napoli. Odpadli gdzieś tam w czeluściach ćwierćfinału.
W lidze znowu drugie miejsce, ale na pocieszenie Robercik, król TikToka, został królem strzelców Bundesligi. Z tym, że w Dortmundzie tak naprawdę nikt się nie cieszył, bo Lewuś wypiął 4 litery na Jurgena i od stycznia wiadome było, że przejdzie on za darmo do Bayernu w lipcu. Zdradzony, samotny i zły. Właśnie taki był wujek Stanek, kiedy kompletował skład na nowe rozgrywki. Pomimo mocnych przetasowań kadrowych w DFB Super Cup udało się pokonać Nemesis i pozytywnie rozpocząć nowy sezon. Niestety był to jedyny pozytyw tego sezonu. W lidze szło tragicznie. Klopp w kwietniu ogłosił, że ma dość i odchodzi wraz z końcem rozgrywek. Ostatecznie Borussia zajęła 7. miejsce w tabeli i na fajne pożegnanie przegrali 2-1 z Wolfsburgiem w finale DFB Pokal. Pożegnanie Jurgena było huczne, leciały łzy, coś tam śpiewano po niemiecku, chyba o wojnie, a nasz protagonista nie zamierzał udawać się na wakacje, bo czuł pismo nosem o jakimś klubie w Anglii, którego trener to tak średnio sobie radzi. 8 października 2015 roku po zwolnieniu parodysty Rodgersa Liverpool podpisał z nim kontrakt, a Klopp na swojej pierwszej konferencji nazwał się The Normal One. W przyszłości będzie to jego znakiem rozpoznawczym, tak samo jak drugie miejsce.
But he's very proud. She's very proud. So I'm a totally normal guy. I'm the normal one, maybe, if you want this. Yeah.
Niemiec objął klub po 8. kolejce, kiedy The Reds byli na 10. pozycji. W pierwszym oficjalnym meczu jego zawodnicy grali tak słabo, że nawet nie ma co tego pokazywać, więc macie kompilację różnych ujęć na piękną twarz Jurgena. Pierwsza okazja do zdobycia trofeum nadarzyła się w finale Carabao Cup i byli całkiem blisko pucharu, bo w regulaminowym czasie spotkanie zakończyło się remisem i dopiero w karnych zespół 115 zarzutów okazał się lepszy. Po raz pierwszy. Podopieczni Kloppa doszli również do finału Ligi Europy, w którym oczywiście przegrali z Sewillą. Ale nie o finale, a o ćwierćfinale będę opowiadał. Wtedy to w rewanżowym pojedynku stoczyli nieziemski mecz, który był przytaczany w niezliczonej ilości filmików na YouTubie o tytule Niezapomniane widowiska piłki kopanej lub coś w tym stylu. Były klub Jurgena w pewnym momencie prowadził 3-1, ale heroizm nie pozwolił zawodnikom The Reds odpuścić. W 91 minucie Dejan Lovren strzelił bramkę na 4-3, tym samym zapewniając awans Liverpoolowi do kolejnej rundy. Ostatecznie to nic nie dało, bo zesrali się metr przed kiblem, ale co się pocieszyli, to ich. W lidze skończyli dwie pozycje wyżej względem tego, co było, kiedy Niemiec przychodził. Natomiast nikt tu nie liczył na wielkie efekty. W Liverpoolu cieszyli się z jakichkolwiek efektów. Przed sezonem 2016-17 poczyniono transfery. Ściągnięto jakichś no-name'ów typu Joel Matip, Sadio Mane, Ragnar Klavan, Wijnaldum czy Loris Karius. Poskutkowało to szalonym czwartym miejscem w lidze i nic poza tym.
W 2017 się konkretnie zabawiono. Do klubu przyszedł Salah, Robertson, Oxlade, Chamberlain i na razie tyle. Nie liczcie oczywiście na to, że w lidze sytuacja jakoś znacząco się poprawiła. W tej kampanii miała miejsce jedna z większych porażek Kloppa, ogólnie w karierze. Gdzieś tam na początku września maszyna Guardioli napędzana przestępstwami staranowała The Reds prawie tak samo jak Mane zrobił to z Edersonem. Często zarzucano Jurgenowi, że jego zespół traci sporo bramek, co zresztą widzieliście. Postanowiono to naprawić. Ściągnięto do klubu Van Dijka, który podobno miał być za drogi, ale z tymi przewidywaniami to różnie jest. Na przykład nikt nie przewidział, że Liverpool znajdzie się w finale Ligi Mistrzów w tym sezonie. To jak on się potoczył, to zupełnie inna kwestia i nie mówmy o tym. Czwarte miejsce w Premier League, a Egipcjanin za kolami wywalczył sobie pierwsze miejsce w klasyfikacji strzelców. No i fajnie było, ale chyba najwyższy czas, aby zespół Niemca w końcu zaczął o coś walczyć w tej lidze. W 2018 roku wywalono Kariusa na zbity pysk i ściągnięto w jego miejsce Alissona oraz paru innych, ale nikogo ważnego. Sezon był bardzo emocjonalny i emocjonujący, zarówno dla Jurgena, jak i całego klubu. W lidze kładli równo każdego. Każdego oprócz Manchesteru City. To właśnie z nimi przegrali jeden jedyny mecz w Premier League w tej kampanii. Niestety ta porażka zadecydowała o tym, że The Reds będą musieli zadowolić się drugim miejscem w tabeli i stratą jednego punktu do lidera. Déjà vu, panie Kloppie. Na pocieszenie wygrali Ligę Mistrzów, ale nie będę o tym opowiadał, bo pokazywałem już ten wyczyn, więc zapraszam do odświeżenia sobie o tego materiału. Na dobry początek nowego sezonu przegrali Community Shield z nikim innym jak Manchesterem City, ale to były złe dobrego początki. W tych rozgrywkach do gablotki dołożyli UEFA Super Cup oraz klubowe Mistrzostwa Świata, a Klopp został wybrany najlepszym menadżerem FIFA. Sezon był kończony na wakacjach z powodu jakiegoś wirusa, pewnie pamiętacie. Natomiast zaraza nie przeszkodziła Jurgenowi w sięgnięciu po tytuł Premier League po raz pierwszy i niestety ostatni. Alexander Arnold i Andrew Robertson musieli ustąpić miejsca De Bruyne w klasyfikacji asyst, a Klopp został wybrany menadżerem sezonu Premier League, również po raz pierwszy i ostatni. Wspaniała kampania, następna już taka nie była i Jurgen wraz ze swoimi kopaczami zajęli dopiero trzecie miejsce w lidze, ale został drugi rok z rzędu wybrany najlepszym trenerem FIFA, nagrodę przyznali mu wirtualnie. W 2021 wujek Stanek z Liverpoolem pobił rekord. Jako jedyny zespół w historii wygrał wszystkie 6 meczów w fazie grupowej Ligi Mistrzów. Ponadto do gabloty dołożył FA Cup oraz Carabao Cup. W obydwu finałach pokonał Chelsea klub sportowy, wtedy jeszcze w miarę normalny klub sportowy. No i przegrał finał Ligi Mistrzów z Realem oraz Ligę z Manchesterem City, ale te dwa zdarzenia to pewnie nikogo nawet nie dziwią. Następny sezon zaczął się znakomicie, w końcu to oni okazali się lepsi od obywateli i w meczu o Community Shield pokonali zespół Guardioli. Nie jakoś 1-0, nie fartownie jedną bramką, oni wygrali aż 3-1 i solidnie rozbudzili nadzieję kibiców. Wyniki takie jak 7-0, 9-0 każą myśleć, że był to sezon niesamowity. Zresztą omówiłem go jakoś rok temu, więc zapraszam do obejrzenia. Natomiast strofując wasze wyobrażenia, Liverpool został solidnie przekopany w tych rozgrywkach. Piąte miejsce i brak Ligi Mistrzów był powodem do niemałego smutku wśród kibiców The Reds. Rozgrywki 2023-2024 miały być rehabilitacją. Wyszło tak przeciętnie, do gabloty wpadł Carabao Cup, a jeszcze przed tym finałem, 26 stycznia, Jurgen ogłosił, że odchodzi z Liverpoolu, ale spokojnie, nie obejmie żadnego innego angielskiego zespołu. Zawodnicy pożegnali go bardzo ładnie, zapewniając trzecie miejsce w lidze. Po ostatnim meczu Niemiec ładnie podziękował wszystkim i intonując swoim anielskim głosem pieśń przywitał Arne Slota, czyli nowego szkoleniowca Liverpoolu.
Arne Slot! La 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 la.
31 lipca 2024 roku Klopp ogłosił, że już nie będzie menadżerem. Nigdy. I że z tym wszystkim kończy. Tak samo jak ja kończę ten odcinek. Więc się żegnam. Żegnam.